Katastrofa w Czarnobylu i czerpiąca z niej inspirację seria Stalker odegrały ważną rolę w ukształtowaniu estetyki wschodnioeuropejskiego post-apo, dopieszczanego nierzadko motywem tak zwanej zony, tajemniczej, skażonej strefy rządzącej się własnymi zasadami. Komu zatem potrzebne zachodnie, niemal nazbyt kolorowe wyobrażenie atomowego kataklizmu, które szczególnie wybija się w serii Fallout, początkowo obleśnej, ponurej i z elementami komedii nadającej całości odpowiedniego absurdu. Dziś jednak to seria z bardziej ugrzecznioną stylistyką, niemal pozbawioną gore i z subtelnym body horrorem. Nie trzeba sobie zatem zawracać nią głowy, szczególnie że Fallouta mamy w domu. I to takiego, którego nie trzeba się wstydzić, coraz mocniej przebijającego się do szerszej publiki. Tym samym kwestią czasu było, aż jakiś szaleniec spróbuje oddać realia gier z serii Stalker w formie kooperacyjnego survivalu i dziś możemy podziwiać tego efekt. Dzień dobry, ja jestem Kairos, a dzisiaj słów kilka o tworzonym rękami samotnego dewelopera Misery. Opisywanego przez autora jako kooperacyjna gra survivalowa z elementami roguelite dla fanów Lethal Company i Stalkera. W dostępnym na Steamie demo wraz z trójką innych towarzyszy spędziliśmy pięć godzin, dostrzegając potencjał produkcji i niestety liczne problemy z dziwacznym rozłożeniem priorytetów. Ale od początku. W Misery jak najbardziej można zagrać samemu, choć nie trudno nie odnieść wrażenia, że nie jest to docelowy sposób obcowania z tą produkcją, bowiem jak w wielu grach survivalowych tej kategorii bywa, doświadczenie wzbogaca towarzystwo innego człowieka, szczególnie bliskich znajomych, z którymi w maksymalnie pięcioosobowej ekipie można najzwyczajniej w świecie się powydurniać.
<laughs> Miałeś utkać trąbkę, tego nie rozumiesz w tym słowie.
<laughs> Jak mogę utkać trąbkę, jak mam klakson, a nie trąbkę?
Rozgrywka zaczyna się od szybkiego zebrania najprzydatniejszych przedmiotów, nim spadnie bomba. Identycznie jak w przygodówce sixty Seconds od studia Robot Gentleman. W Misery również dostajemy jedną minutę, a mało pojemny ekwipunek i jego toporna obsługa nie ułatwiają nam zadania, przez co brakuje w tym przyjemnej dynamiki. Gdy czas się skończy, przenoszeni jesteśmy do schronu wraz z całym zebranym dobrodziejstwem i tu zaczyna się właściwa zabawa. Oprawa uderza w klimat retro, rodem z pierwszego PlayStation przez swoją kanciastość i tekstury, a całościowo to Stalker pełną gębą. Inspiracje widać nie tylko w surowej, przygnębiającej stylistyce, ale i w rozwiązaniach, będących momentami żywcem wyjętych z tej serii. Mamy podobny interfejs ekwipunku co w klasycznych Stalkerach, a poszukiwanie artefaktów, które w Misery również się znajdą, działa w identyczny sposób. Musimy bowiem zbliżyć się do śmiercionośnej anomalii wraz z detektorem i misternie poszukiwać źródła sygnału, by z eteru zostać nagrodzonym przedmiotem o unikatowych właściwościach. Nie brakuje też typowych dla zony zagrożeń, gdzie obok wspomnianych anomalii znajdą się bandyci czy zdziczałe zwierzęta.
Sorry, master.
Choć w demo zabrakło mutantów z prawdziwego zdarzenia, które to przede wszystkim nadają odpowiedniego kolorytu takiemu settingowi, a tak to kuszą nas jedynie na dotychczas pokazanych trailerach. Oczywiście nie brakuje walki, choć najlepiej ją podsumować jako istnieje. Broń biała sprowadza się do klikania jednego przycisku myszy, a z wszelkiej maści spluw, jak na grę tej kategorii, strzela się w porządku, ni mniej, ni więcej. Przy tym Misery nie oferuje jednej wielkiej otwartej mapy, a zestaw mniejszych, losowo generowanych poziomów, które odwiedzamy po kolei. I choć tytuł ten opiera się na stalkerowskim fundamencie, to cała struktura rozgrywki zdaje się być mocno inspirowana Lethal Company. Grą, w której wcielamy się w pracowników korporacji zbierających złom i cenne przedmioty z opuszczonych placówek pełnych potworów. Każda z takich miejscówek stanowi tam osobny poziom, a im więcej ich zaliczymy, tym większe nagrody otrzymujemy, a poziom trudności proporcjonalnie rośnie. Właśnie ten pomysł Misery przyswaja i dostosowuje do własnych realiów. Gdy po raz pierwszy opuszczamy nasz bunkier, trafiamy na niewielką polanę, którą podobnie jak rzeczony bunkier możemy dostosować do własnych potrzeb, stawiając różne obiekty, jak na przykład warsztat czy grządkę pod uprawę roślin. Kolejna para drzwi prowadzi albo do kantyny, o niej za chwilę, albo na nowy, proceduralnie generowany teren, a zegar zaczyna odliczanie do pojawienia się emisji, śmiercionośnej anomalii obejmującej całą mapę, której nadejście symbolizuje syrena alarmowa. Przed nią możemy schronić się tylko wewnątrz bunkra, bo gdy emisja dojdzie do skutku, świat na zewnątrz zmienia się nieodwracalnie, przerzucając nas w zupełnie nowy obszar bez możliwości powrotu do poprzedniego. W tym wszystkim trzeba też zadbać o potrzeby postaci. Choć śmierć sama w sobie nie niesie żadnych poważnych konsekwencji i nieraz z ekipą stosowaliśmy taktykę z kategorii hej, jestem głodny, niech mnie ktoś zabije. Niemniej, bieganie po planszy opróżnia nasz wskaźnik nawodnienia czy najedzenia. Występujące w świecie gry promieniowanie szybko może ubić naszą postać, ale tu z pomocą przychodzą tabletki, alkohol bądź muchomory, które poziom radiacji obniżą. Pogorszeniu może ulec też nasz stan psychiczny. Co prawda nie odczułem w toku rozgrywki negatywnych skutków niskiej poczytalności, jednak wskaźnik ten również można zredukować i miejmy tylko nadzieję, że feature ten zostanie bardziej rozbudowany, bo póki co mamy tylko fajny pomysł i nic więcej.
Podczas naszych stalkerowych ekspedycji znajdziemy między innymi surowce jak drewno, złom czy elektronikę do wytwarzania nowych przedmiotów czy struktur. Nie brakuje sprzętu do odnalezienia pokroju broni, czy też odzieży oraz plecaków, których wyposażenie poszerzy liczbę slotów ekwipunku oraz zwiększy limit wagi możliwych do noszenia przy sobie przedmiotów. A gdzieniegdzie będą walać się uszkodzone konsole do gier czy miedziany drut służące wyłącznie do odsprzedania ich w kantynie, do której prowadzi druga para drzwi przy naszym bunkrze. W niej znajdziemy dwóch handlarzy. Jeden za gotówkę przyjmie bzdety wszelkiej maści, oferując zapasy pokroju alkoholu czy żywności, a drugi odkupi broń i sprzeda amunicję. W samym świecie gry nie brakuje skrytek stalkerów, opuszczonych placówek, zrujnowanych wiosek czy zamrożonych w czasie scen, pełniących funkcję storytellingu i to po prawdzie tyle z przeglądu najważniejszych elementów w demo Misery. Teraz przyszedł czas na odrobinę prywaty i tu przyznaję, Misery ma naprawdę dobry pomysł na siebie. W motywie stalkerowskiej zoni tkwi potencjał i stworzenie w tym settingu kooperacyjnej gry survivalowej z budowaniem bazy jest naprawdę super i oryginalne. Sęk w tym, że ta gra nie do końca wie, czym chce być i ciągnie w dwie różne strony. Tak, to tylko demo, ale już na tym ukazanym fundamencie, na którym opiera się całość rozgrywki, widać pewien konflikt osobowościowy i najzwyczajniej w świecie Misery potrzeba jeszcze wielu szlifów i lepszego rozłożenia priorytetów. W zaprezentowanej formie jest to tytuł zbyt losowy, za bardzo wyczuwalna jest nuta Lethal Company i całość to niemal bezmyślne bieganie po planszy i szukanie lootu. Tym samym nie czuć, by progres zależał od naszych działań, a od tego, czy Bóg generatora liczb losowych nas pobłogosławił. Tyczy się to nie tylko sprzętu i wszelkiej broni, a zwyczajnie zasobów. Drewno, elektronika czy złom to elementy do odnalezienia w świecie gry, a nie wyfarmienia w jakiś uniwersalny, jasny sposób. Ewentualnie kawałek rzeczonego złomu dostaniemy po wypiciu puszki coli, ale umówmy się, nie jest to optymalny sposób pozyskiwania tego zasobu. Stopniem rozbudowania i możliwościami nie zachwyca crafting. Zabrakło bowiem większej liczby podstawowych przedmiotów jak narzędzia czy pojemniki, które ułatwiłyby kolejno eksplorację i zaaranżowanie bazy. W praktyce podczas mojej rozgrywki cały bunkier był zaśmiecony itemami, a przydatne schowki jak komody czy szafki wraz z ekipą musieliśmy przynosić sobie ze zrujnowanych wiosek. I okej, tu przyznaję patent z możliwością podwędzania mebli i znoszenia do bazy, by ją urządzić. Fajna sprawa. Gorzej, że w Misery nie brakuje absurdów pokroju możliwości wciśnięcia do kieszeni płaszcza, szafki nocnej i krzesła, ale jeden pojedynczy kanister z benzyną się już nie zmieści, bo zajmuje za dużo slotów. Innym razem zaawansowany warsztat ważył zbyt wiele, by wcisnąć go do ekwipunku, Dopiero wyposażenie plecaka pozwala wziąć go ze sobą i postawić na ziemi. Jednak bez ów plecaka, który totalnie losowo pojawia się na planszy, mamy do czynienia z softlockiem. Choć miłym rozwiązaniem jest to, że warsztaty wymagają zasilania do funkcjonowania. Prąd wytworzą nam turbiny wiatrowe, agregaty na benzynę czy krasnale w kołowrotku, jeśli dostaną wódkę. Tym samym przyjdzie nam pobawić się kabelkami i zasilaniem, co jest naprawdę super, ale wymaga jeszcze zbalansowania. Możemy też podładować akumulatory samochodowe i z nich czerpać potrzebną energię, choć na obecnym etapie są zabugowane i po każdorazowym wzięciu do ekwipunku rozładowują się do zera. Głównym daniem Misery pozostaje eksploracja i niestety tak ważny element dość szybko potrafi znużyć, bo w praktyce sprowadza się do zwykłej bieganiny za itemami. W grze brakuje wyrazistego motywu przewodniego, który wprost nakreśliłby, po co my to wszystko w ogóle robimy, czy jakiegokolwiek kamienia milowego, który mocno takim, wiecie, trzaśnięciem w twarz podkreśliłby nam, że faktycznie, o proszę, osiągnąłeś jakiś progres. Każda kolejna emisja nie przynosi ze sobą znaczących zmian w rozgrywce, a jedynie nowy układ planszy. Doznaniom nie pomaga wszechobecny recykling. Owszem, co każdą emisję poziomy są losowo generowane, jednak składają się z zestawów gotowych już obiektów czy mini lokacji i nieraz odwiedzimy wioskę w tym samym układzie, a ta sama storytelling scenka z rozstrzelania cywilów potrafiła się wygenerować dwa razy obok siebie. Oczywiście takie feature'y jak uciekające przed nami krasnale, które można oswoić wódką, czy domek na kurzych nóżkach, to kreatywne i naprawdę zajebiste umilacze rozgrywki, ale efekt wow zanika przy kolejnym spotkaniu z rzędu. Jak na razie rogalikowa natura Misery z jej małymi, losowymi lokacjami nie do końca mnie przekonuje. Przede wszystkim dlatego, że bardzo spłyca aspekt budowy i rozwoju bazy oraz sprowadza rozgrywkę do krótkich sesji z częstym restartem a la gra imprezowa niż posiadanie swojego stałego save'a, na którym tkwi się dziesiątki godzin. Po zaprezentowanym demo obrzydliwie czuć, że Misery chce mieć ciastko i zjeść ciastko. Zastanawiam się, czy całość rozgrywki nie zyskałaby bardziej, idąc drogą choćby Valheim, czyli posiadaniem dużego, otwartego i losowo generowanego świata, złożonego z wielu wcześniej przygotowanych lokacji, ale w różnym układzie i natężeniu występowania. Pozwoliłoby to podzielić świat gry na biomy o różnym stopniu zagrożenia, a każdy z nich mógłby posiadać określony cel do realizacji, determinujący dalszy progres, co byłoby tym samym wyrazistym kamieniem milowym. Dajmy na to obóz bandytów posiadających schemat craftingu, nowego rodzaju warsztatu czy specjalnego emitora, który pozwoliłby zapuścić się w inny, wcześniej zbyt niebezpieczny obszar.
Dzięki temu też budowa bazy miałaby więcej sensu, dając mnóstwo wolności, szczególnie jeśli przyszłoby, dajmy na to, dostosować sobie jakiś opuszczony bunkier do formy bazy wypadowej. No i umówmy się, że taki survival z prawdziwego zdarzenia a la Valheim, ale w stalkerowym settingu znalazłby swoją niszę, że ja pierdzielę. Jeśli Misery pozostanie grą opartą na małych lokacjach i ich szybkiej rotacji, a na to się zapowiada, to potrzebuje znacznie więcej różnorodności i nieprzewidywalności, a także lepszego podkreślenia swojej rogalikowej natury, by od początku gracz wiedział, czego się spodziewać. Po demie trudno oceniać długofalowo rozgrywkę, choć jak już wspomniałem, to zaprezentowany fundament daje pewne przypuszczenia. Do premiery pełnej wersji pozostały niespełna dwa tygodnie i obawiam się, że może być to bolesny debiut. Nie tylko przez liczne błędy, ale też stopień rozbudowania produkcji. Ta wciąż wymaga solidnego szlifu, lepszego rozłożenia priorytetów i przede wszystkim tego, by więcej zależało od działań gracza, a nie od boga losowości. Niemniej deweloperowi życzę jak najlepiej, bo przyszedł do nas naprawdę fajnym pomysłem. Tylko całość musi obrać prawidłowy i jednoznaczny kierunek rozwoju, by nie próbowała być wszystkim po trochu. Tylko proszę się też nie kierować wyłącznie moim materiałem w ocenie tego, czy ta gra jest dla was. Zachęcam do wypróbowania Misery samodzielnie w ramach szeroko dostępnego demo, a gdy już to zrobicie, to zapraszam tutaj ponownie, by wymienić się doświadczeniami na temat gierki i być może powiedzieć mi: Kairos, pierdzielisz głupoty, nie zgadzam się z tobą. Za jakiś inny komentarz czy ocenienie tego filmu również się nie obrażę i dziękuję wam za jego obejrzenie oraz dziękuję wspierającym tego kanału. Do zobaczenia przy innej okazji. Na razie!
Master, nie zmuszaj mnie do odpalenia sam wiesz czego.
Mushroom.
Mushroom. O, z muchomorem.